Dziękuję. No powiem Ci, że takiego przywitania się nie spodziewałam. Bardzo dziękuję. Bardzo zazdrosne osoby to są osoby moim zdaniem nieszczęśliwe, które mają dużo do przepracowania. Nie wiem, czy boks na małe rękawice, czy K1, coś stójkowego. Widzę, że zrobiła dziewczyna duży progres i już nie wiem, czy to można powiedzieć, że ona jest freakiem, ona już chyba stała się trochę sportowcem. Właśnie walczyła Karolina Owczarz z Martą Linkiewicz i tam Linkiewicz wsadziła palca Karolinie do oka, sfaulowała. Wiem, że tego nie zrobiła specjalnie, ale w naszej walce to samo zrobiła. Miałam zszywane oko, wiesz, to...
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma Drewkom oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem. Jestem na gali Gromda 18 i spotykam najpiękniejszą polską pięściarkę, Ewę Brodnicką. Tak jest.
Bardzo dziękuję. No powiem Ci, że takiego przywitania się nie spodziewałam. Bardzo dziękuję. No i pewnie to wszystko zależy od gustu, ale jest mi bardzo miło. <laughs>
No od gustu, ale też nieraz jak internauci, pamiętam, oceniali pięściarki polskie, to ty zawsze zdobywałaś ten numer 1, jeśli chodzi o urodę.
No, dziękuję. Ja nigdy tak o sobie nie myślałam, ale teraz trochę bawię się w tą influencerkę, trochę w modelkę na OF-ie, <laughs> więc no okej. Dziękuję bardzo.
Jak ci się podoba dzisiejsze wydarzenie Gromda 18? No i mam nadzieję, że nie zamierzasz walczyć na gołe pięści, bo szkoda by było twojej urody.
A to wszystko zależy, wiesz, można wszystko poprawić, jak coś tam się popsuje, to najwyżej doktor mnie poskleja, ale no mam obiecane od Mariusza Grabowskiego, że gdyby były kobiety, a ja jeszcze będę w stanie walczyć, bo nie wiem, kiedy on się na to zdecyduje, no to że ja będę tą pierwszą kobietą. A jeżeli chodzi o dzisiejsze walki, to jeszcze ani jednej nie zobaczyłam, bo wpadłam
Media cię rozrywają.
i tak, i gdzieś tutaj sam widziałeś kilka wywiadów, także, ale bardzo się cieszę, wiesz, widzę tu trochę na Telebimie. Atmosfera jak zawsze super, piękne kobiety, które noszą numerki, także wszystko się zgadza.
Fajnie, że potrafisz docenić też urodę innych kobiet, to jest naprawdę bardzo dobra cecha, ponieważ no w dzisiejszych czasach kobiety są bardzo zapatrzone na siebie i nie potrafią docenić.
Zazdrosne?
Tak, tak.
Chyba kiedyś też byłam bardziej zazdrosna, wiesz,
Dojrzałaś, czy...
to zależy od tego, ile w życiu przeżyjesz, czy masz fajne przyjaciółki, które cię wspierają, wiesz, jaka to jest taka solidarność jajników. Ja zawsze docenię urodę kobiet i nie ma we mnie tej zazdrości. Jakby patrzę na swój ogródek, staram się o siebie dbać i być, jak ktoś jest szczęśliwy sam ze sobą, i docenia swoje życie, to będzie też wspierał inne kobiety czy innych ludzi. Jakby bardzo zazdrosne osoby to są osoby moim zdaniem nieszczęśliwe, które mają dużo do przepracowania.
Tu masz stuprocentową rację. Chciałbym cię dzisiaj zapytać, dzisiaj jesteś siostrą, bo bardzo podobna do ciebie osoba.
Tak, z siostrą z wyboru, nie biologicznie, genetycznie, tylko to jest moja przyjaciółka.
Długo już przyjaźń wasza trwa?
Oj tak, ponad 15 lat na pewno, więc przeżyłyśmy ze sobą wzloty i upadki i bardzo sobie cenię takie właśnie znajomości, przyjaźnie długoterminowe. Także no wiesz, ciężko w dzisiejszych czasach. Mamy wiele znajomości przez internet, Instagram, różne social media, ale czy mamy takie osoby, do których moglibyśmy zadzwonić o północy w nocy i ta osoba by nam pomogła, czy wysłuchała, czy szczerze wsparła, nie wiem, nawet pożyczyła hajs, cokolwiek. <laughs> Także cenię sobie takie przyjaźnie, tak.
No, bardzo fajnie, to jest naprawdę mieć duże szczęście, taką przyjaciółkę przez tyle lat. Ewa, wróćmy może do tematów sportowych. Niedawno była walka na Prime. Sędziowie powiedzieli werdykt, jaki powiedzieli, ty się z nim nie zgadzasz. Będziesz chciała doprowadzić do rewanżu z tą zawodniczką, z którą walczyłaś, czy jednak nie skupiasz się na tym i idziesz do przodu?
Oczywiście fajnie by było, gdyby ten rewanż był, gdyby sędziował to sędzia, który nie doprowadzi do tych fauli głową, do zapasów, do klinczów zapaśniczych, do wynoszenia mnie, pchania gdzieś tam na siatkę, to by było fajne. Natomiast jeżeli tej walki nie będzie, to oczywiście mam też na celowniku Martę Linkiewicz, bardzo chętnie bym z nią stoczyła walkę, nie wiem, czy boks na małe rękawice, czy K1, coś stójkowego. Widzę, że zrobiła dziewczyna duży progres i już nie wiem, czy to można powiedzieć, że ona jest freakiem, ona już chyba stała się trochę sportowcem. Także mam z kim walczyć we freakach i nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku stoczę pojedynek.
Będzie to organizacja Prime, czy zobaczymy cię w Cloudzie, czy w Fame'ie? No bo już walczyłaś praktycznie w każdej z tych federacji. W Cloudzie chyba.
Tak. Tak, w Cloudzie nie. Wiesz co, no, mam taką nadzieję, że w Prime, bo mam tam jeszcze podpisaną właśnie umowę, która mnie obowiązuje. A czy to będzie, wiesz, też Fame, to już będzie wszystko zależało od uzgodnień i od tego, jak się też dwie federacje dogadają, bo oni ze sobą współpracują.
Często teraz są popularne te turnieje właśnie. Jeszcze nie było turnieju kobiet nigdy. Myślę, że jakby takie coś zorganizowali, a jest was dużo, jest Marta, jesteś ty, jest Karolina Owczarz teraz. No naprawdę tych dziewczyn jest bardzo dużo. Czy wzięłabyś w ogóle takie coś pod uwagę, gdzie jest bańka na stole, zwyciężczyni bierze wszystko?
Nie, no jasne, że tak. Wzięłabym to pod uwagę. Bańka na stole to są takie kwoty, których się nie odmawia. No, masz rację, że jeszcze nie było właśnie turnieju kobiet, a jest nas teraz naprawdę sporo i byłoby z czego wybierać. Natomiast no, bardziej teraz nastawiam się na walkę taką, wiesz, z jedną rywalką, a co będzie później, zobaczymy. Co przyniesie przyszły rok, wiesz, teraz tak życie i świat szybko płynie, że w przyszłym roku może się wszystko zmienić.
Dokładnie tak. Ogólnie już Federacja Prime dawała ci jakieś rywalki do wyboru, czy jakieś propozycje z jej strony?
Ja na razie mam na celowniku właśnie Linkiewicz, a co będzie, wiesz, też bym stoczyła rewanż z Karoliną, więc zobaczymy Gackowską oczywiście, żeby ktoś nie pomylił, <laughs> że z Karoliną Owczarz. Także no, naprawdę fajnie się teraz zrobiło. Mam z kim walczyć, tylko wystarczy uzgodnić termin, kwotę <laughs> i jedziemy z tematem.
Karolina Owczarz to jest twoja znajoma, że nie chciałabyś z nią walczyć, czy tylko po prostu tak powiedziałaś to, bo wynikło to z kontekstu jednego imienia?
Nie wiesz, jakby nie było nawet takiej rozmowy, takiej możliwości, bo Karolina Owczarz była w KSW i w ogóle jakby nie wybierała się do frików. No ale myślę, że dobrze zrobiła, że przyszła do frików, bo będzie tutaj mogła godnie zarobić, a w KSW co by ją tam spotkało więcej? Jakby nie wiem, czy ona miała jakieś plany o pas. Myślę, że też jest w takim wieku, że powinna, wiesz, spokojnie już sobie myśleć o jakiejś tam takiej spokojniejszej emeryturze, żeby też zarobić pieniądze. Także myślę, że dobry ruch poczyniła.
Karolina była kiedyś też pięściarką, walczyła w boksie. Może wasza walka w boksie, ale w małych rękawicach, to by było coś.
Chętnie, chętnie, bardzo chętnie. Wiesz, ja już ostatnio mówiłam, że jeżeli będę toczyć pojedynki, to i wyłącznie stójkowe. Miałam też operację na kolano i nie chcę się już kontuzjować jakby, a to kolano jest zawsze narażone na kontuzję, więc w jakiejkolwiek formule stójkowej, ale nawet wiesz co, czy małe rękawice, czy takie rękawice, nie wiem, najmniejsze do boksu też byłyby fajne.
Szkoda zdrówka po prostu.
Ostatnio właśnie walczyła Karolina Owczarz z Martą Linkiewicz i tam Linkiewicz wsadziła palca Karolinie do oka, sfaulowała. Wiem, że tego nie zrobiła specjalnie, ale w naszej walce to samo zrobiła. Miałam zszywane oko, wiesz, to była poważna kontuzja, taka, wiesz, o milimetr i mogłoby się coś stać z tym okiem. Więc jakby tutaj, jeżeli chodzi o Linkiewicz, to wolałabym, żeby ona miała jakieś zakryte te palce i rękawice takie, wiesz, pełne.
Rozumiem, o co chodzi. Ty wygrałeś z nią pierwszy pojedynek. Czy nie wiem, masz wewnętrzną taką jeszcze zadrę, że chciałabyś jeszcze raz ją pokonać, żeby po prostu to udowodnić, bo ona też tam coś, pamiętam, mówiła, że jednak na jej korzyść powinna pójść ten werdykt.
Tak. No właśnie, o to mam jakby pretensje, to mi się nie podoba, że później mówiła gdzieś za plecami, że ona się czuje wygrana w tym pojedynku, no to może nie rewanż, ale po prostu widzę, że zrobiła duży progres stójkowy, więc zróbmy to po prostu, zróbmy jeszcze raz walkę. To niekoniecznie musi być rewanż, to niechby to będzie nowa historia, po prostu stójkowa, no bo tam toczyłyśmy walkę w pełnym MMA, a tutaj byłaby walka stójkowa, więc tak to sobie wyobrażam i tak bym chciała to zrealizować.
Fame 22, jak ocenisz od 1 do 10?
10. Ja nie mam się do czego przyczepić, oprócz tego, że było bardzo zimno na miejscu, w którym siedziałam. Wiesz co, no Stadion Narodowy, ta cała otoczka, super organizacja, fajni też kibice. Powiem Ci, że z tyloma osobami, z którymi tam się spotkałam, przybijam piątkę, zrobiłam sobie zdjęcia, naprawdę love you guys. I walki też mi się podobały. Niektórzy mówili, że może to za bardzo się taka sportowa gala zrobiła, nie freakowa, że
Stadion Narodowy to wymaga też troszeczkę podniesienia poziomu.
tak. Znaczy Fame chyba w ogóle już taki, wiesz, standard ma, że te walki już nie są takie do końca freakowe, tam może jakaś pojedyncza. I niektórzy mówią, że no woleli jak były te wiatraki, jak wiesz, tam się nie potrafili bić i były te takie większe emocje, walki bardziej cyrkowe, a teraz są bardziej sportowe. Ale mnie się osobiście bardzo podobało.
Don Kasjo, Adamek, jak ocenisz formę naszego mistrza Tomka?
Tomek, o ja nie wiem, on cały czas szybki, nie widać, nie, tak, nie widać tej starości.
Jab, jab, prawo.
No co, zabrakowało mi, Boże, już nie mogę mówić, zabrakło mi w tym pojedynku wymian ze strony Kasjusza, tak, bardzo, no mała właśnie aktywny, a ciężko było też trafić rywala, którym, no Kasjusz miał dobrą obronę i dobrą gardę.
Był pasywny bardzo, tak.
Zabrakło mi knockdownów i knockoutu i takiej, wiesz, walki, gdzie oni by mieli więcej wymian, ale ze strony Adamka uważam, że wszystko zrobił, co zaplanował i widać, że ta forma jest lepsza niż jak w walce z Mamedem. A Kasjusz, widocznie to było dla niego też marzenie, żeby stoczyć pojedynek z mistrzem, chciał przetrwać. Brawo dla chłopaków, ale zabrakło tam takiej, wiesz, iskry i chęci walki.
Ewa, czekam osobiście na twój powrót do klatki, do walk, a teraz pędź ze swoją przyjaciółką, bo zaczynają się główne walki wieczoru, także miłego oglądania.
Właśnie, daj też obejrzeć. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Obserwujcie Ewę na Instagramie.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki pięknie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.